Moi kochani, zapraszam Was na 50 faktów o nas. To może być zabawne, ale boję się ciemności i zawsze muszę spać z małym światłem.
Jak byłam mała, to miałam obsesję na punkcie psów, a zwłaszcza jorków.
O, nie wiedziałam. Osobą, która najbardziej mi się podobała w waksach, był Przemek.
Moim największym crushem spośród dziewczyn w waksach jest Nula.
Wiesz co?
No ale ty teraz nie jesteś w waksach, ja mówię o tej obecnej ekipie.
Myślałam, że ja. Jestem zazdrosna. Gdy byłam dzieckiem, to myślałam, że Harry Potter dzieje się naprawdę i że nagrywają to wszystko z ukrytej kamery i że taka szkoła jak Hogwart istnieje. I myślałam, że sobie wymanifestuję ten list do Hogwartu.
Gdy byłam mała, Harry Potter był moją ulubioną książką, którą niektóre części czytałam po dwa razy, a zaczęło się wszystko od tego, że byłam najpierw w kinie z klasą na czwartej części, a potem tata pod poduszkę sprezentował mi pierwszą część i na początku byłam na niego zła, bo ja chciałam przeczytać czwartą część, a nie pierwszą. A potem się okazało, że jednak to był dobry pomysł.
Ale to jest zabawne, bo ja też byłam ogromną fanką książek Harry'ego Pottera. Czekałam w kolejce, jak było nowe wydanie, aby być jedną z pierwszych osób, która otrzyma tą książkę. Powiem Wam, że prawie nigdy nie doświadczyłam PMS. Nie mam żadnych takich jakichś dziwnych smaków przed okresem, że wiecie, mam na coś konkretnego ochotę. Przeważnie mam taki jeden dzień w miesiącu, gdzie po prostu czuję się taka zagubiona i smutna i to by było na tyle, jeżeli chodzi o doświadczenie tego.
Ja też w ogóle nie wiążę jakichś swoich, nie wiem, dziwnych nastrojów z PMS. Jedyne co, to boli mnie brzuch.
Moim planem B, jeżeli nie udałoby mi się z karierą muzyczną, było zostać prezenterem telewizyjnym. I za każdym razem, jak szłam do pytania na śniadanie, to miałam nadzieję, że w końcu ktoś mnie tam zauważy i mnie weźmie na prowadzącą. I nawet zagadywałam o to do prezenterów, ale powiedzieli, że wyglądam zbyt młodo.
Ty chciałaś tam wejść i już tam zostać, prawda? Żeby tak powiedzieli, to ty już w sumie nie wychodź, tu siadaj z nami.
Tak.
So, fajnie by było, fajnie. No Aria by była świetną prezenterką, ale dużo fajniejszą jest wokalistką i bardzo dobrze, że nie zajęłaś się czymś innym.
Dzięki, ale tak naprawdę na moich koncertach też jestem prezenterem, ponieważ mamy format Q&A, gdzie prowadzę ten koncert i spoko się czuję w takim klimacie.
Jak byłam mała, w sensie miałam jakieś 11 lat czy 12, to zaczęli na mnie mówić Poli i miałam taką ksywkę przez całe gimnazjum.
Paulina nawet na swoim aucie miała taką rejestrację. <laughs> Całe moje życie miałam psy w domu, ale jestem totalną kociarą.
Następnym faktem jest to, że red flagiem, który ignorowałam, był love bombing, czyli zalewanie miłością, zalewanie zainteresowaniem. No właśnie jako taka atencyjna osoba, no to mi się to zazwyczaj podobało. A teraz już wiem, że to jest złe i we wszystkim powinien być umiar.
Kurde, ja to lubię. <laughs> A poza tym, kurczę, no co jest w tym złego, że ktoś próbuje nas zdobyć i pokazać staranie i od samego początku jest dużo tych starań. To jest właśnie takie moim zdaniem princess treatment i doceniam takie gesty. Gorzej, jeżeli ktoś ma oczywiście złe zamiary, żeby tylko nas za to złapać, a potem się przestać starać. Coś takiego mi się nie podoba i nie przejdzie.
I myślę, że można rozdzielić staranie się od love bombingu. Na przykład mężczyzna od początku, mimo że cię krótko znam, sugeruje ci, że jesteście sobie przeznaczeni, Zaraz ci mówi, że cię kocha i no tak przegina, no.
A no to tak. Tak, dobra, to się zgadzam. Idąc za ciosem, coś, czego nie mogłabym zaakceptować w związku, to to, że nie jestem traktowana jako priorytet. Uważam, że żeby związek był dobry, to obie strony muszą traktować tą relację wyjątkowo i poważnie. Ale wiecie, ja też jestem taka staroświecka. Pewnie za dużo się naoglądałam bajek Disneya.
Najlepiej czuję się w zafarbowanych na czerwono włosach.
Ja najlepiej czuję się w kolorze blond, ale ostatnio pewien fryzjer mi tak zepsuł te włosy, że musiałam ściąć połowę z nich. Do tego stopnia były zniszczone, że nawet zastanawiałam się, czy nie wrócić do swojego naturalnego koloru. Smutna ciekawostka.
Bardzo się spełniam w roli takiej trochę nauczycielki, mentorki z dzieciakami na obozie, na naszym Waksy Camp, bo mogę ich zainspirować, przekazać im swoją wiedzę, doświadczenia i strasznie to lubię. I teraz jesteśmy właśnie po obozie. Czuję się bardzo spełniona, bo przeprowadzałam zajęcia z przygotowania do castingu, czyli takie aktorskie i bardzo mi się podobało. Uważam z tego względu, że to był taki chyba najlepszy obóz, bo najwięcej dałam od siebie takich wartościowych rzeczy, chociaż zawsze za każdym razem staram się dawać bardzo dużo.
Mój pierwszy pocałunek był w wieku 11 lat z moim chłopakiem, który nazywał się Max i byliśmy razem przez pół roku i uważam, że to jest bardzo długo jak na taki wiek.
No, to prawda, chyba że to... No bo mój taki pierwszy związek, który kojarzę, trwał też z pół roku, jak nie więcej, ale głównie odbywał się przez gadu-gadu.
Codziennie obiecuję sobie, że wstanę dużo wcześniej rano i pójdę dużo wcześniej spać, a kończy się zawsze tak samo. Naciskam milion razy drzemkę i chodzę spać o 2:00 w nocy. Bardzo zależy mi na tym, żeby mieć taką stałą rutynę budzenia się i chodzenia spać, ale nie wiem czemu nie potrafię tego zrobić.
Akurat się utożsamiam, bo też mam problemy z chodzeniem wcześniej spać. Jak byłam w podstawówce i gimnazjum, to notorycznie właściwie na co dzień miałam do czynienia z jakimś takim hejtem w moją stronę od innych uczniów i non-stop słyszałam jakieś przezwiska, wyzwiska, zaczepki.
To przykre, ale wydaje mi się, że każdy tego doświadczył. Ja też niestety doświadczyłam hejtu w szkole. Dzieci, nastolatki potrafią być bardzo toksyczne w stosunku do siebie, dlatego bądźcie mili dla osób w waszej szkole. Dorastanie to jest wrażliwy okres i nigdy nie wiecie, przez co ktoś przechodzi poza szkołą, jakie ma problemy, więc nawet jeżeli widzicie, że komuś się dzieje krzywda, to zróbcie z tym coś, wstawcie się za tą osobę, bo zmiana zaczyna się od nas i każdy z nas może właśnie zareagować i dodać swoją cegiełkę, aby coraz mniej takich sytuacji się pojawiało. Pierwszy biznes, jaki założyłam, to było nielegalne stoisko z lemoniadą, jak miałam 16 lat. Mam o tym również cały odcinek na moim kanale Story Time. Możecie sobie zobaczyć w linku w opisie. Spakowałam wtedy Do prasowania, zrobiłam plakat i na osiedlu sprzedawałam lemoniadę.
Będąc w gimnazjum zaczęłam pracę jako fotografka i robiłam sesje odpłatne.
To a propos jeszcze pierwszych prac, byłam kilka lat nianią, głównie dla zagranicznych rodzin. I sprawiało mi to radość.
Nie wiem, czy wiecie, ale moim znakiem zodiaku jest strzelec, a w ascendencie mam wagę.
Moim znakiem zodiaku jest baran, a w ascendencie mam skorpiona.
Gdybym była facetem przez 24 godziny, to pewnie sprawdziłabym, jaki mam rizz jako facet i podrywała dziewczynę. Ale robiłabym to tak, jakbym sama chciała być podrywana.
Czyli love bombing. Od 15 roku życia ubieram się na rockowo i dużo słuchałam klasyki rocka przez to, że chodziłam do szkoły plastycznej.
Moim ulubionym gatunkiem muzycznym jest rock, a na drugim miejscu rap, a najlepsze to jest połączenie rapu z rockiem.
Przez Was uzależniłam się od Labubu, bo zaczęliście mi je przynosić na koncerty i teraz za każdym razem, jak nie dostanę tego, który chcę, to się wkurzam. Nienawidzony przedmiot to matematyka, zawsze miałam z nią problemy, a następnie niezbyt lubiłam chemię i fizykę. Ale jeżeli był nauczyciel z pasją i potrafił mnie jakoś zafascynować, to słuchałam z uwagą.
To moim znienawidzonym przedmiotem do drugiej klasy liceum była chemia właśnie. I słuchajcie, poszłam na korepetycję do takiej bardzo fajnej pani nauczycielki i ona mi tak przedstawiła chemię, że ja pokochałam chemię do tego stopnia, że z ledwo dwój na koniec roku miałam czwórkę, w ogóle najlepszą ocenę w klasie i jeszcze uczyłam znajomych z klasy. Także to była bardzo duża zmiana i naprawdę tak pokochałam tę chemię, ale moim zawsze ulubionym przedmiotem był język polski.
Najbardziej lubiłam chodzić do szkoły dla celów towarzyskich i po to, aby się wspinać po drabinie popularności. <laughs>
Ja prawie w ogóle nie wagarowałam, właściwie no można powiedzieć w ogóle, bo ja tak lubiłam chodzić do szkoły. Nie dlatego, że tak mega lubiłam się uczyć, chociaż to też, ale słuchajcie, ja miałam w ogóle przyjemność z tego, że na przykład jak napisałam jakiś sprawdzian, to potem dostawałam feedback, dostawałam ocenę i ja lubiłam tak sprawdzać swoją wiedzę, po prostu miałam z tego dziwną radość. A poza tym, no to ze względów towarzyskich też właśnie lubiłam.
Ja niestety dosyć często chodziłam na wagary, ale to dlatego, że właśnie w szkole było bardzo toksyczne towarzystwo i była taka dziewczyna, która znęcała się nade mną psychicznie i w sumie nad innymi też, dlatego, że nikt na to nie reagował, nauczyciele ani znajomi, to po prostu wolałam nie iść do szkoły niż przechodzić przez ten terror psychiczny i dlatego nie przeszłam klasy. Ponownie apeluję, bądźcie dla siebie mili.
Ja o dziwo, mimo tych toksycznych zachowań ze strony innych uczniów, to nie miałam takiego problemu z tym chodzeniem do szkoły. Nie wiem, ja zawsze taką miałam w sobie wściekłość, jak ktoś mnie zaczepiał i chciałam po prostu tak działać i się tam, nie wiem, spinać dalej z tą osobą albo coś takiego.
W mojej szkole podstawowej był obowiązek noszenia mundurków i nienawidziłam tego, ponieważ uważam, że każde dziecko ma prawo do swojej własnej ekspresji i uważam, że nie ma w tym nic złego, że każdy będzie się ubierać tak, jak się czuje komfortowo.
Ja w podstawówce byłam cheerleaderką i nawet w naszej szkole były takie zawody bokserskie, jakiś taki turniej i podczas tego turnieju tańczyłyśmy.
Ale super, to bardzo amerykańsko.
No.
Fajne to było bardzo.
Gdy chodziłam do liceum, miałam ogromne problemy z trądzikiem i przez to miałam kompleksy i nakładałam na siebie kilo tapety. No i nie wyglądało to zbyt dobrze. Zawsze bałam się, jak ktoś do mnie podejdzie blisko, że zobaczy, ile ja mam tego na buzi.
W gimnazjum nosiłam aparat ortodontyczny.
Ja też.
Miałam diastemę.
Serio? Ale fajnie by ci chyba było.
No, spoko. Ale wtedy to nie było tak modne jak obecnie.
To jest teraz bardzo takie high fashion. Get the London look. <laughs>
Ze mnie się trochę śmiali <laughs> z tego, no. W agencji modelek powiedzieli mi, że będę musiała zrobić te zęby, w sensie sobie tę diastemę zlikwidować, bo inaczej do tej agencji się nie dostanę.
Straszne. Uważam, że zwłaszcza w modelingu powinna być taka otwartość na to, że każdy jest oryginalny i unikatowy na swój sposób.
No tak, ale wiesz, to były takie czasy.
Nigdy w moim życiu nie jadłam wątróbki ani flaków i nigdy nie zamierzam.
Mój ukryty talent to robienie rurki z języka.
Też potrafię.
No też coś takiego widziałam, tak.
Mój ukryty talent to jest to, że potrafię obrócić język i złapać go między zębami. <laughs> W obie strony. I coś mi właśnie strzykło w szczęce, więc mam nadzieję, że nie umrę.
Chciałam sobie zrobić kolczyk w nosie taki sam jak ma Aria, ale pani, do której poszłam, tak mnie zniechęciła, nastraszyła, że zrobiłam sobie w uchu, a i tak go wyjęłam, bo nie mogłam go zagoić. Jakoś tak mi się cały czas babra.
A moim zdaniem spoko by ci było w kolczyku w brwi.
Ale to nie, to już przeginka by była. Nie w moim stylu.
Okej.
Taki w nosie mi się u ciebie podoba, ale uznałam, że dobra, odpuszczam sobie.
No to a propos piercingów, przekuwałam nos 2 razy. To był tak duży ból, że na pewno jak wyciągnę ten kolczyk, to już nigdy więcej nie będę tego robić.
W gimnazjum i liceum chodziłam na żyletę i kibicowałam Legii. I to była moja ogromna zajawka, ogromna pasja, bo ja lubiłam zawsze stać tak na środeczku i krzyczeć bardzo głośno i zdzierałam gardło i to było ekstra.
Nie spodziewałam się tego po tobie. To ja z kolei nigdy nie interesowałam się żadnym sportem. Przykro mi.
Wiele osób jest albo team góry, albo team morze, a ja mam tak, że lubię i morze, i góry. Tak samo jest z psami i kotami, że też lubię i psy, i koty. No cóż poradzić po prostu. <laughs> Taka jestem.
A ja mam tak samo jak ty, że też lubię góry i morze tak samo, a najlepiej jak góry są przy morzu. Bardzo często mówię słuchajcie i używam tego słowa jako przecinek i to się bierze z języka angielskiego, bo mówi się you know what guys, look at this guys i tak dalej. I potem jest dużo wycinania na przykład z takich filmów na YouTube, bo każde zdanie rozpoczynam zwrotem słuchajcie.
Często jak parkuję, to chociaż robię to według zasad, w sensie w liniach i tak dalej, to i tak staję jakoś tak najdziwniej ze wszystkich na ulicy. Po prostu mój samochód jakoś tak dziwnie wystaje.
Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Napiszcie kilka ciekawych faktów o Was, a my z chęcią je przeczytamy. Dajcie znać również, co Was najbardziej zaskoczyło. Dziękuję, Paulina.
Dzięki, Aria. Bardzo fajny pomysł na film.
Cieszę się. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, a my widzimy się w kolejnym filmie.
Pa, pa, trzymajcie się.